Dyrektora Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej.
Dzisiaj jesteśmy na Kongresie Kobiet Gminy Rypin. Kongres zorganizowaliśmy po raz pierwszy. Data piętnastego października nie jest datą przypadkową, gdyż październik jest miesiącem świadomości raka piersi, a piętnastego października jest to Międzynarodowy Dzień Kobiet Wiejskich, więc jakby i data, i tematyka jest bardzo powiązana ze zdrowiem, ze świadomością, a rozmowy o zdrowiu i o profilaktyce nigdy dość. Mamy wspaniałych prelegentów, zaprosiliśmy też do udziału panie z kół gospodyń wiejskich, więc wspólnie organizujemy takie wydarzenie. O tym wydarzeniu już rozmawialiśmy dużo wcześniej, bo jest to też rok wyjątkowy. Obchodzimy trzydziestopięciolecie samorządu gminy Rypin. Dzisiejszy Kongres Kobiet wpisuje się w nasze obchody jubileuszowe.
Wiemy, jak ważną rolę w społeczeństwie pełnią właśnie kobiety. Świadome kobiety, takie mamy w naszej gminie. Szczególnie współpracuję z kołami gospodyń wiejskich, ale nie tylko. Jestem też psychologiem, pedagogiem w szkole, więc też spotykam się z paniami. I myślę, że właśnie ta wyjątkowa dzisiejsza data, piętnastego października, gdzie jest Międzynarodowym Dniem Kobiet Wiejskich, gdzie też ten głos musi wybrzmieć, musi być słyszalny, że te kobiety w takich małych miejscowościach, w takich niedużych gminach jak nasza, jest wyjątkowy. I to są kobiety bardzo aktywne, biorące udział w lokalnych działaniach. To są kobiety, które pracują zawodowo, które udzielają się w stowarzyszeniach i tak jak mówię, to są też członkinie naszych kół gospodyń. Hasło naszego kongresu to właśnie świadome kobiety. Świadome swoich zasobów, świadome swoich wartości, świadome, żeby zadbać o swoje zdrowie. I my kobiety musimy o tym mówić, bo jesteśmy również partnerkami. To są matki, to są żony, to są sąsiadki, które rzeczywiście czasami mężczyznę może trudniej namówić, czasami pójść, żeby poszedł do lekarza. Ale myślę, że właśnie my kobiety musimy też o to zadbać.
Cieszę się, że jesteśmy wszyscy tutaj razem. My jako inspekcja, ale również szereg instytucji, które na co dzień zajmują się tym, żeby wdrażać profilaktykę nie tylko w domach, ale w szkołach, przedszkolach, wśród osób starszych. Zależy nam na tym, żeby ta profilaktyka, profilaktyka docierała pod strzechy, dlatego że tak naprawdę profilaktyka to jest sprawa, którą wykonujemy przed chorobą. To, że wykonujemy profilaktykę, zabezpieczamy się przed tym, żeby nie wystąpiła u nas choroba. Problem choroby to już jest problem leczenia. Tutaj możemy zapobiegać. Dzisiaj mamy październik, czyli miesiąc świadomości raka piersi. Chcemy bardzo gorąco zachęcać kobiety do tego, żeby badały się, żeby wykonywały mamografię, U S G piersi. Jestem mile zaskoczona, że tyle osób zapisało się na badanie mamograficzne tutaj pod, pod, do podstawionego pod Urząd Gminy Mammobusy, to tylko świadczy o tym, że ta świadomość profilaktyczna wzrasta.
My jako mężczyźni możemy wiele wynieść z tego dzisiejszego też spotkania, ponieważ zdrowie jest najważniejsze, tak? Ale korzystając tutaj z wystąpień naszych prelegentów, myślę, że wiele możemy dowiedzieć się na temat zdrowia, profilaktyki. Korzystając z tej okazji, chciałbym tym wszystkim paniom, z okazji tutaj, że mamy dzisiaj Dzień Kobiety Wiejskiej, chciałbym złożyć najserdeczniejsze podziękowania, podziękować za współpracę.
To wydarzenie pokazuje, że to jest nasze wspólne działanie i, i ta współpraca jest przepiękna. Życzyłabym, aby wszystkie samorządy mogły pochwalić się takimi właśnie kołami gospodyń i takim aktywnym społeczeństwem. W szczególności właśnie ta aktywność kobiet na terenach wiejskich jest ważna, gdyż tutaj właśnie koła gospodyń i ochotnicze straże pożarne pełnią rolę takich liderów społeczeństwa, są takim motorem różnych działań.